Witam w analizie drugiej rundy turnieju w Suwałkach, który obecnie rozgrywam. Moim przeciwnikiem w tej rundzie był Miś Mieszko, zawodnik o rankingu dwa tysiące trzysta, mój wieloletni kolega, i grałem w tej partii białymi. Zdecydowałem się na zagranie posunięcia E cztery, ponieważ Mieszko bardzo często grał Caro-Kanna, sam grałem Caro-Kanna przez dłuższy okres mojego życia i wiedziałem, który wariant może się okazać dla niego nieprzyjemny, więc poszło E cztery i właśnie na Caro-Kanna zagrałem skoczek F trzy, czyli wyprowadziłem po prostu skoczka, rywal zagrał D pięć i zagrałem posunięcie D trzy. To posunięcie D trzy nie jest najczęściej spotykanym ruchem, częściej spotyka się jakieś kontynuacje typu D cztery E pięć albo, to znaczy D cztery E pięć albo skoczek C trzy w trzecim ruchu, czyli coś w tym stylu, gdzie białe od razu zajmują centrum i wykorzystują to, że czarne zużyły dwa ruchy, żeby zająć centrum, do zajęcia właśnie centrum swoimi pionkami. Ale ja zdecydowałem się właśnie na zagranie posunięcia D trzy i ideą tego posunięcia jest to, że jeżeli czarne teraz zbiją na pole E cztery, to biję i przechodzę do takiej końcówki, w której mam delikatną przewagę przestrzeni i w przyszłości mogę sobie zająć przestrzeń na skrzydle hetmańskim. Jest ona dosyć nieprzyjemna dla czarnych, sam właśnie gram Caro-Kanna, więc wiem, z czym się ta końcówka wiąże i liczyłem właśnie na coś w tym stylu. Ale Mieszko nie zbił na E cztery, zagrał posunięcie goniec G cztery, czyli wyprowadził swojego gońca i związał mojego skoczka, więc posunięcie jak najbardziej logiczne. Zagrałem posunięcie H trzy, żeby się tego związania pozbyć i po biciu, biciu, mo-, można też odejść na pole H pięć, ale po odejściu na pole H pięć miałem przygotowany wariant z goniec D dwa i za chwilę zagram G cztery, wyprowadzę skoczka na C trzy, wyjdę sobie hetmanem, zagram sobie gońca na G dwa i może nie mam jakiejś dużej przewagi przestrzeni, ale mam jasny plan rozwoju figur, zajmę sobie przestrzeń na skrzydle królewskim i tam będę się starał przeciwnika w przyszłości atakować. Więc poszło H trzy, wymiana, wymiana i teraz nastąpiło posunięcie E sześć, posunięcie logiczne, wzmacniamy pionka, otwieramy gońca, więc to jest jak najbardziej wszystko zgodnie z planem. Też miałem tą pozycję w przygotowaniu i zagrałem posunięcie skoczek D dwa. Skoczek D dwa na pierwszy rzut oka wygląda dosyć nielogicznie, ponieważ zasłaniamy gońca i decydujemy się na wyprowadzenie skoczka na D dwa, który w przyszłości może przyjść na pole C trzy, ale za tym ruchem stoi bardzo sprytna idea. Mianowicie gramy skoczek D dwa i teraz przeciwnik ma troszeczkę problemów z rozwojem figur, ponieważ jeżeli wyjdzie skoczkiem na F sześć, to ideą skoczka D dwa jest to, że obroniliśmy pionka na E cztery i gramy sobie hetman G trzy, naciskamy na pionka na G siedem i teraz będzie problem z rozwojem gońca. Jak przeciwnik zagra G sześć, żeby rozwinąć tego gońca przez G siedem, to nawet w przyszłości jakieś E pięć, F cztery i ten goniec na G siedem będzie zamknięty, a pionek na G sześć da mi jakąś szansę na atak na skrzydle królewskim. Więc są problemy z rozwojem tego gońca. Jak przeciwnik zagra goniec D sześć, to zagram wtedy posunięcie D cztery i po biciu zbiję sobie skoczkiem na E cztery, będę mieć nacisk na tego gońca na D sześć, a jak przeciwnik zagra to co w partii, czyli skoczek D siedem, to moim planem było po prostu wyprowadzenie gońca na E dwa i teraz rywal znowu stoi przed podobnym wyborem, czy wyprowadzić skoczka na F sześć, czy wyprowadzić gońca i właśnie tutaj po skoczek F sześć jest hetman G trzy, a po wyprowadzeniu gońca, co nastąpiło w partii, zagrałem posunięcie D cztery i teraz bicie na polu E cztery nie jest zbytnio przyjemne, bo bije skoczkiem i ten goniec na D sześć musi gdzieś odejść, uzyskuje pewną przewagę w rozwoju i może być to dla rywala właśnie dosyć nieprzyjemne, a z drugiej strony jak rywal nie zbije, to zagram za chwilę posunięcie E pięć, zajmę sobie przestrzeń i dzięki temu wysuniętemu pionkowi będę mieć w przyszłości atak na skrzydle królewskim, to przynajmniej szansę na atak na skrzydle królewskim.
Więc taka była moja idea na tą partię. Tutaj nic, nie jest to nic nadzwyczajnego, po prostu wyprowadziłem figurę i w odpowiednim momencie powalczyłem o centrum, czyli coś, co w debiucie powinniśmy robić. Rywal rozwinął skoczka na E siedem, ruch jak najbardziej logiczny, żeby nie podejść pod jakieś widełki i w tym momencie zdecydowałem się na posunięcie E pięć. Chciałem zapewnić sobie właśnie na dłuższą metę przewagę przestrzeni. Wiedziałem, że może być to troszeczkę ryzykowne, jeżeli rywalowi uda się szybko zagrać F sześć, ponieważ mimo wszystko to teraz on osiągnął przewagę w rozwoju. Jeżeli uda mu się otworzyć centrum jeszcze po roszadzie, jak wieża wejdzie do gry, to może być to dla mnie nieprzyjemne, ale właśnie liczyłem na to, że uda mi się ustawić pionka na E pięć, hetmana na G cztery, skoczka na F trzy i dzięki temu zapobiegnę posunięciu F sześć, bo będę naciskał na pionka na E sześć i uda mi się wszystkie figury wyprowadzić, dlatego się zdecydowałem na posunięcie E pięć. Nie było konieczności zagrania E pięć, mogłem jeszcze z tym troszeczkę poczekać, zrobić roszadę na przykład, ale po roszadzie, roszadzie, jak chcę zagrać E pięć, to pozycja powstaje praktycznie taka sama, a roszada nie wiadomo czy mi się przyda, bo jak zobaczyłem w partii, wcale tej roszady nie zrobiłem. A teraz jak zagram jakiś na, na neutralny ruch typu posunięcie B trzy, to już się muszę liczyć z jakimiś posunięciami typu E pięć, nawet z jakimiś posunięciami w przyszłości typu F pięć. Więc zagrałem posunięcie E pięć, dlatego poskoczek E siedem, rywal odszedł gońcem, oczywiście goniec był pod atakiem, więc tym gońcem odszedł. I tutaj troszeczkę miałem, troszeczkę pomyślałem chwilę, ponieważ chciałem dokładnie policzyć warianty. Moim takim idealnym ustawieniem byłoby to, jakbym właśnie przyszedł hetmanem na G cztery, skoczkiem sobie na F trzy, wyszedł, odsłaniam wtedy gońca, jeszcze przychodzę gońcem na D trzy i nie dość, że mam szansę na atak na skrzydle królewskim, to jeszcze moje figury stoją w miarę bezpiecznie i za chwilę zagram sobie też C trzy, podeprę centrum, mam przewagę przestrzeni i wszystko będzie idealnie. Tylko właśnie głównym problemem jest to, żeby rywal albo nie dostał C pięć w jakiejś dobrej redakcji, bo wtedy szybko mi naciśnie na pionka D cztery i z całego mojego centrum nici, albo żeby nie zagrał posunięcia F sześć, więc to, co mi się na początku wydawało logiczne, to to, żeby zagrać od razu posunięcie hetman G cztery, ale po posunięciu hetman G cztery jest taki nieprzyjemny ruch jak skoczek F pięć, rywal mi naciska na pionka na D cztery, obronił pionka na G siedem i za chwilę wygoni mojego hetmana, wcale nie musi robić roszady i będzie mieć właśnie bardzo szybki nacisk na moje centrum. Dlatego zdecydowałem się najpierw na posunięcie goniec D trzy, żeby to pole F pięć przeciwnikowi zabrać i żeby za chwilę zagrać hetman G cztery z podobnymi ideami. Teraz jak rywal zagra posunięcie F sześć, to się dosyć mocno osłabi i po jakimś biciu, biciu ten pionek będzie słaby, jeszcze nie ma wieży na linii F, więc to nie jest dla mnie w żaden sposób groźne, dlatego rywal zrobił roszadę. Można było zagrać C pięć, po C pięć planowałem grać C trzy i tutaj wydawało mi się, że dosyć ciekawym wariantem dla przeciwnika byłoby to, jakby zagrał goniec B sześć, naciskam na pionka na D cztery. Oczywiście nie chcę bić na polu C pięć, ponieważ osłabię sobie pionka na E pięć, więc liczyłem hetman G cztery i teraz taki ruch jak H pięć. Komputer pokazuje i też to liczyłem w partii, ponieważ po biciu na G siedem rywal zagra wieża G osiem, gdzieś tam odejdę, zbije mi na D cztery i wymienił sobie pionka z G za pionka centralnego, co powinno być dla niego całkiem niezłe, dlatego po takim czymś planowałem po prostu odejść hetmanem. Jak rywal daje mu i próbuje zagrać G pięć, to teraz planowałem odejść hetmanem na E trzy i myślałem, że te pionki będą w jakimś stopniu osłabieniem. Oczywiście też mogę zbić, ale to, to się wiąże z wymianą pionka z G siedem za pionka z D cztery. Król rywala jest osłabiony, więc jeszcze nie byłem do końca zdecydowany, co zrobię w tej pozycji, ale właśnie to mi się wydawało najlepszą szansą ze strony przeciwnika. Bo rywal zagrał roszadę i po roszadzie zagrałem wspomniany ruch, czyli hetman G cztery. Hetman G cztery ma taką ideę, żeby nie było posunięcia F sześć. Jak zrobię roszadę, rywal zagra F sześć, otwiera sobie gońca, otwiera sobie wieżę, otwiera pozycję, gdzie ma przewagę w rozwoju, więc do tego dopuścić nie chciałem, więc zagrałem hetman G cztery i tutaj bardzo ciekawym pomysłem, którego totalnie nie widzieliśmy obaj podczas partii, było zagranie skoczek F pięć. Ostatnie dwa ruchy zużyłem po to, żeby tego skoczek F pięć nie było, a komputer mimo wszystko pokazuje, że i tak można było skoczek F pięć zagrać i jak się troszeczkę zagłębimy w pozycję, jest to bardzo logiczne, ponieważ jest to ofiara pionka w zamian za to, żeby otworzyć pozycję. Rywal próbuje grać F sześć, próbuje otworzyć wszystkie swoje figury. Ja praktycznie muszę zagrać E sześć, żeby ta pozycja się nie otworzyła. Rywal zagra wieżę osiem, za chwilę otoczy mi pionka i prawdopodobnie pozycja się wyrówna, więc to było bardzo ciekawe ze strony rywala, ale takie dosyć komputerowe podejście. Rywal natomiast zagrał posunięcie F pięć. Skoro nie można zagrać posunięcia F sześć, bo zbije na E sześć szachem, to zagrał posunięcie F pięć i w tym momencie wróciłem hetmanem na pole D jeden. Uznałem, że już ten pionek nie pójdzie na F sześć, mój pionek na E pięć nie może być przez żadnego innego pionka wymieniony, więc będę grać długofalowo na przewagę przestrzeni związaną z pionkiem na E pięć. Zagrałem hetman D jeden po to, żeby właśnie za chwilę sobie pionka na D cztery obronić w wariancie C pięć, C trzy, bo oczywiście, tak jak mówię, nie chcę bić na polu C pięć i jak teraz rywal zagrał skoczek C sześć, to mogę zagrać sobie skoczek F trzy, jak rywal zagra goniec B sześć, to odchodzę sobie gońcem i właśnie dlatego hetman na D jeden się bardzo przydaje, ponieważ będzie bronić pionka na D cztery. Więc nastąpiło skoczek F trzy, przeciwnik zbił. Wydaje mi się, że bicie jest, było troszeczkę przedwczesną decyzją, mimo wszystko rywal wymienia pionka z C pięć za pionka z C trzy i już nie ma nigdy możliwości zagrania jakiegoś posunięcia typu C cztery z próbą gry na skrzydle hetmańskim, więc tutaj ta wymiana niezbyt mi się podobała, to znaczy mi się podobała podczas partii, ale z obiektywnego punktu widzenia takiej wymiany bym przeciwnikowi nie polecał. I było bicie, bicie, nastąpił szach na polu A pięć, to była idea przeciwnika. Teraz po goniec D dwa rywal prawdopodobnie chciał trochę figur powymieniać, czyli zbić na D dwa, jak zbije hetmanem, to przyjdzie hetmanem na A pięć. Jak mamy mniej przestrzeni, chcemy wymieniać te figury, rywal doskonale tą zasadę znał i próbował tą zasadę zastosować. Dlatego po goniec A pięć zagrałem król F jeden, ktoś by powiedział, że zderoszowałem sobie króla, ale z drugiej strony rywal nie ma jak przyjść figurami koło tego króla, za chwilę zagram sobie G trzy, król G dwa, moja wieża też wejdzie do gry, więc za cenę tego, że nie wymieniłem figur, mój król został zderoszowany, ale no rywal nie ma jak się do tego króla dobrać. Gdybym miał pionka na F siedem i mógł zagrać F sześć, to by była zupełnie inna historia, ale właśnie wymuszenie tego posunięcia F pięć w tym wariancie przynajmniej mi się przydało. Rywal zagrał goniec B sześć, żeby zaatakować pionka, ruch logiczny, odszedłem gońcem na E dwa, tutaj się długo zastanawiałem, czy odejść gońcem na E dwa, czy na B jeden, żeby bronić tego pionka, bo goniec B jeden stoi bardzo kusząco, strzela w króla przeciwnika i może jakieś G cztery za chwilę się uda zagrać, ale nie zdecydowałem się na to posunięcie, bo rywal zagra sobie po prostu wieża C osiem, naciska mi na gońca na polu C jeden i już grozi bicie na polu D cztery. Załóżmy, zagram nieostrożne G trzy, rywal mi bije na polu D cztery i czy nawet zbije gońcem na polu D cztery i za chwilę po wymianach spadnie mi goniec z pola C jeden. Więc to, co liczyłem w tej pozycji, to chciałem zagrać goniec F cztery, żeby tego uniknąć, ale tu nie podobał mi się taki ruch jak hetman C siedem, gdzie rywal patrzy na mojego gońca, gdzie przygotowuje posunięcie skoczek B cztery z wejściem na C dwa i Na przykład jakbym zagrał A trzy, żeby zapobiec jednej idei, to rywal ma ideę ze skoczek F sześć i przeskoczeniem na pole E cztery, bo po biciu, biciu nie dość, że się pozbyłem wysuniętego pionka, to jeszcze się powymieniały figury i jeszcze się otworzył mój król, więc do takiego czegoś dopuścić nie chciałem. Dlatego odszedłem gońcem na pole E dwa. Komuś by się wydawało to mało logiczne, że w debiucie zagrałem najpierw goniec E dwa, potem goniec D trzy, potem goniec E dwa, jeszcze przy okazji zderoszowałem swojego króla, ale to wszystko było możliwe dzięki temu, że pozycja jest zamknięta i jeżeli uda mi się tą pozycję utrzymać zamkniętą, to będę mieć na dłuższą metę przewagę przestrzeni i przez tą przewagę przestrzeni rywal nie będzie mógł uaktywnić figur, a ja prędzej czy później swoimi figurami wyjdę. I tutaj wydawało mi się, że taką szansą dla przeciwnika było zagranie posunięcia F cztery, przynajmniej z ludzkiego punktu widzenia, ponieważ po posunięciu F cztery nie jest mi tak łatwo zagrać G trzy, rywal jakąś tam przestrzeń sobie zajął i jeszcze ma jakieś motywy związane, na przykład to po partii mi rywal powiedział, że dosyć ciekawe było, jakbym zagrał jakiś neutralny ruch, załóżmy gram posunięcie jakieś H cztery, jest idea związana z hetman E siedem i teraz jak zagram znowu jakiś nieostrożny ruch typu A trzy, można zbić na polu D cztery i po skoczek D cztery zagrać hetman C pięć i jest tutaj jest sporo problemów, tracę pionka po prostu, bo nie mogę obronić swojego skoczka, nie mogę tym skoczkiem odejść i taka idea mogłaby być możliwa. Oczywiście nie muszę robić neutralnych ruchów, planowałem zagrać B trzy, goniec B dwa, żeby pionka sobie wzmocnić. Dalej mam przewagę przestrzeni, ale przynajmniej nie aż tak dużą jak w partii, więc tutaj rywal powinien przynajmniej sobie tego pionka swojego wysunąć i przynajmniej jakąś przestrzeń zająć. Wieża C osiem nastąpiło, zagrałem G trzy, hetman E siedem, zagrałem król G dwa. Wszystko tutaj jest w miarę logiczne na razie. Goniec E siedem, zagrałem A trzy, żeby żadna figura mi na B cztery nie weszła i po posunięciu skoczek A pięć zagrałem posunięcie goniec D dwa, żeby przejść sobie na B cztery i żeby po prostu wygrać jakość. Podejrzewam, że przeciwnik nie docenił tego posunięcia, wrócił skoczkiem na C sześć. Teraz niby wisi mi pionek na D cztery, ale zagrałem posunięcie H cztery. Za chwilę chcę tego pionka obronić, a na razie wykorzystuję to, że po H cztery rywal nie może zbić na D cztery, bo mam po prostu posunięcie goniec B cztery z atakiem z odsłony. Jak rywal zbije gońcem, to po prostu też bije, bije, gram goniec B cztery, atakuję to, atakuję to, wygrywam figurę. Więc nastąpiło H cztery, rywal poszedł hetmanem na F siedem i ta pozycja jest bardzo nieprzyjemna dla koloru czarnego, dlatego w tytule użyłem, że zagrałem jak Jakub Fus, ponieważ on jest znany z tego, że właśnie lubi sobie zająć przestrzeń, ugasić całą kontrę rywala i naciskać na jego pozycję. Jest to dosyć nieprzyjemne podejście, szczególnie jak się uda wszystko zrobić idealnie, jak rywal nie złapie żadnej aktywności, no mamy po prostu przewagę przestrzeni, możemy w nieskończoność naszymi figurami manewrować. Może nie zawsze widać konkretną drogę do wygranej, ale w takich pozycjach zawsze lubię stawiać się w butach przeciwnika, jak to się mówi, i pomyśleć sobie, co on ma robić, gdzie on ma tego skoczka przestawić, gdzie on ma tego gońca przestawić, tego skoczka, czy jego wieże mają jakieś miejsce, no i właśnie wtedy często wszystko jest jasne. No i nawet w tej pozycji, mimo że nie wygląda, że mam jakąś sporą przewagę, nie wygląda, że mam jakiś konkretny plan, to komputer pokazuje plus dwa, no bo ta pozycja jest dosyć nieprzyjemna do gry dla przeciwnika. Zagrałem goniec C trzy, goniec na C trzy stoi bardzo solidnie, broni pionka, sam jest broniony, blokuje przy okazji linię C i chcę zagrać sobie hetman D dwa, żeby hetman nie dość, że patrzył na skrzydło na skrzydło królewskie, to jeszcze umożliwiał wejście wieży na C jeden. Rywal zagrał goniec A pięć, więc chcę wymieniać figury. Już się umówiliśmy, że ja figur wymieniać nie chcę. Zagrałem B cztery i przy okazji zająłem sobie przestrzeń na skrzydle hetmańskim. Trochę puściłem pole na C cztery, bo zagrałem B cztery, jak pionki idą do przodu, to jakieś pola słabe często za nimi zostają, ale rywal przez to, że ma tak mało przestrzeni, to nawet nie ma żadnego planu przejścia tym skoczkiem na C cztery. Musiałby zagrać jakieś A sześć, goniec A siedem, skoczek B sześć, a to jest sporo ruchów i udało mi się w partii zapobiec przestawieniu skoczka właśnie na C cztery. Zagrałem hetman D dwa zgodnie z planem, przyszedłem sobie wieżą, ponieważ rywal przyszedł wieżami, stworzył motyw rentgena, groziło jakieś bicie, dlatego sobie gońca obroniłem i zagrałem posunięcie A cztery, żeby jeszcze więcej przestrzeni zyskać. Zagrałem posunięcie B pięć, żeby wyeliminować totalnie skoczka przeciwnika z gry. Teraz nie ma żadnych pól i rywal musi jakoś tego skoczka przestawić na pole D siedem. Przy okazji jeszcze przechodzę sobie gońcem na B cztery, więc cała ta partia rozgrywała się praktycznie w walce o przestrzeń. Zagrałem B pięć, bicie, bicie, skoczek F osiem i teraz znowu pouczający moment, mam przewagę przestrzeni, więc komuś by wydawało się logiczne przejście gońca na D sześć, goniec na pewno stoi lepiej na D sześć niż na C trzy, ale ja jeszcze zagrałem wieżę A trzy i wieżę A jeden, żeby żadna figura się nie wymieniła i żeby rywal z tymi figurami miał problemy. Dlatego zagrałem wieżę A trzy, bo po goniec B cztery oczywiście rywal by wymienił wszystkie wieże i jeszcze byłoby to dla niego nieprzyjemne, ale na pewno mniej nieprzyjemne niż w partii. Wieża A trzy, skoczek D siedem, wieża A jeden, żeby za chwilę sobie tym gońcem zejść. I zagrałem teraz posunięcie goniec D trzy. Goniec D trzy nie było konieczne, mogłem przestawić najpierw gońca na B cztery, ale no goniec D trzy zapobiegam temu, żeby rywal wszedł wieżą na C dwa. Może mi nic nie groziło, ale też nie muszę się w tej pozycji śpieszyć. Już się umówiliśmy, że rywal nie ma za bardzo jak przestawiać figur, nie ma za bardzo planu, a ja tych planów mam sporo i to ja jestem stroną, która narzuca warunki w tej grze. Goniec D trzy, skoczek H siedem, więc rywal jakiś tutaj próbuje przeprowadzić atak związany z G pięć. Dlatego zagrałem H cztery, jeszcze o tym nie wspomniałem, komuś się może to wydawać nielogiczne, że tutaj mnie zagrałem od razu z goniec C trzy, ale po goniec C trzy rywal zagra G pięć, zajmie sobie przestrzeń na skrzydle królewskim i przynajmniej troszeczkę tej przestrzeni odzyska. Dlatego to posunięcie H cztery nastąpiło i teraz rywal dalej próbuje przygotować posunięcie G pięć. Na razie nic takiego nie grozi, więc przestawiłem sobie gońca. Przestawiłem sobie jeszcze hetmana, miałem ideę związaną z G cztery, żeby może tą pozycję otworzyć. Widziałem, że rywal może zagrać hetmanem na H pięć i tej idei zapobiec, ale stwierdziłem, że po prostu cofnę gońca. To jest właśnie czasami dobry sposób gry w takich pozycjach, tym bardziej, że zbliżaliśmy się do czterdziestego ruchu, gdzie dodała mi więcej czasu i będę mógł jakiś konkretny plan wymyślić, żeby po prostu pochodzić w miejscu troszeczkę, może nawet rywala podirytować i zmusić go czasami do jakiegoś otworzenia pozycji przedwczesnego, do jakiejś rozpaczliwej kontry, no bo po prostu niezbyt przyjemnie się z ludzkiego punktu widzenia taką pozycję gra. Rywal nie złapał się na moją sztuczkę, można powiedzieć, dalej biernie wyczekiwał. Wrócił hetmanem, ponieważ ten hetman stał pod rentgenem, ja też swoim hetmanem wróciłem, przestawiłem gońca Przeszedłem sobie wieżą na A cztery, żeby bronić pionka na D cztery i tutaj przed czterdziestym ruchem mamy ruch numer trzydzieści dziewięć. Powtórzyłem ruchy, żeby dobić do ruchu czterdziestego, gdzie dodało mi trzydzieści minut i na spokojnie się już zastanowiłem, w jaki sposób moją pozycję polepszyć. Stwierdziłem, że skoczek na F trzy jeszcze nie robi tak dużo i że idealnym polem dla skoczka byłoby pole F cztery albo pole C pięć, dlatego logiczne jest to, że przestawiłem skoczka na D trzy. To były moje następne ruchy, rywal wyczekiwał i zagrałem teraz skoczek F cztery z taką ideą, żeby wejść gońcem na H pięć, żeby jakoś może pole G sześć wykorzystać i rywal zagrał niezbyt udane posunięcie G sześć, po którym mam konkretną drogę do uzyskania przewagi. Gram posunięcie H pięć i teraz albo zbiję na polu G sześć, otworzy się linia H i to jest dla rywala katastrofalne, to samo jak on zbije na H pięć, to bije po prostu gońcem, przychodzę za chwilę wszystkimi figurami do ataku na króla, albo zagra to co w partii, czyli G pięć, ale teraz niestety dla rywala jest skoczek G sześć szach i albo poświęci jakoś tak, albo zagra król G siedem i teraz są widełki, więc to jest coś, co rywal przeoczył. Mógł jeszcze w tej pozycji powstrzymać się z tym posunięciem G sześć, miałbym przewagę dosyć sporą, ale jeszcze nie byłoby jakiejś jasnej drogi do wygranej, jak G sześć od razu mi dało przewagę materialną. I tutaj rywal oddał jakość, ale już mam, nie dość, że dalej zostały moje atuty pozycyjne, to jeszcze mam przewagę materialną. Zagrałem wieża osiem, żeby wymienić wieżę. To jest dobry, dobry tip, można powiedzieć, jeżeli masz przewagę jakości. Wymiana wieży jest zwykle wskazana dla ciebie, ponieważ jak już rywal nie będzie mieć wieży, to często nie ma czym bronić swoich tyłów i, i to się właśnie w partii wydarzyło. Wieża osiem, wieże się wymieniły. Teraz ten goniec jest dosyć dobrym strażnikiem wejścia do obozu rywala. Nie mogę praktycznie figurami przeniknąć do jego obozu, dlatego zdecydowałem się, że po prostu tego gońca wymienię. Zagrałem wieżę C jeden i zagrałem goniec C siedem, żeby tego gońca wymienić. I zbiłem, przyszedłem hetmanem, żeby jakoś wejść do obozu na B cztery na przykład, wieża D osiem, to znaczy hetman D osiem, hetman D sześć. Po wymianie hetmanów przychodzę po prostu moją wieżą na C siedem, więc to jest niezbyt wskazane dla rywala, bo straci pionka i za chwilę mój pionek dojdzie. Rywal zagrał skoczek D siedem, zagrałem hetman C siedem, żeby dalej naciskać na tą wymianę hetmanów. Rywal odszedł hetmanem, wprowadziłem mojego gońca do gry i rywal się w tym momencie poddał, ponieważ moja wieża za chwilę wejdzie na C siedem, mój goniec wejdzie na osiem, jak wymieni hetmany, to ta pozycja też jest dla rywala beznadziejna, ponieważ jego figury nie mają jak chodzić i moja wieża po prostu pozbija jego pionki i w ten sposób tą partię wygrałem, więc dlatego w tytule napisałem, że zagrałem jak Jakub Fus, bo to jest partia, która bardzo mi przypomina jego styl gry. Partia na pewno bardzo nieprzyjemna dla przeciwnika, ponieważ popełnił na początku jakieś może małe niedokładności, nie popełnił jakiegoś wyraźnego błędu i po prostu został zmiażdżony przez moje figury, zmiażdżony przez moją przewagę przestrzeni. Sam wiem, jak mógł się czuć mój przeciwnik grając tą pozycję, ponieważ no, jak się nie ma żadnej kontry jako człowiek, to jest to dosyć nieprzyjemne. I ta partia może być takim przykładem, jak wykorzystać właśnie przewagę przestrzeni, czyli powoli ograniczamy możliwości przeciwnika, wprowadzamy sobie figury do gry, potem powiększamy naszą przewagę przestrzeni i czekamy, aż rywal w jakiś sposób się osłabi i w końcu po długiej obronie rywalowi się udało, to znaczy nie udało wytrzymać presji, zagrał posunięcie G sześć, zdobyłem jakość, zmaterializowałem moją przewagę i później pozostała realizacja przewagi. Więc partia wygrana, mam dwa, Gdy z dwóch partii. Jutro gram z arcymistrzem, jutro gram z zawodnikiem o rankingu praktycznie dwa tysiące sześćset, więc czeka mnie pewnie ciężka przeprawa. Jeszcze chciałbym na koniec pozdrowić jednego z moich widzów, pozdrowić Michała, który był dzisiaj na sali gry i powiedział mi parę miłych słów, więc pozdrawiam Cię, Michał, i zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz. Do usłyszenia w analizie kolejnej rundy.